Hej, hej, witam Was bardzo cieplutko. Dzisiaj sobie wzięłam takie mieszadło. Wzięłam sobie zdrapeczkę za pięć funtów. Wzięłam sobie, tu już naddrapałam, bo to zejdzie, zejdzie, a mi schodzi. Wzięłam sobie taką za dwójkę i taką. I cały wkład to dwanaście. Myślałam, że tu są dwie. I zaczniemy może od tych małych. Zaczniemy od ananasów. Takie mieszadło zrobiłam dzisiaj. Musimy znaleźć rządek według legendy. Zobaczymy, czy się coś uda. Trzymajcie kciuki. Gdzie to jest? O, już ananasik jeden jest. Drugi. I galoty. O. A tutaj już nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Jest palma. Jest. Już jest lipa. Musieli tu wcisnąć no, termometr. Dzisiaj słońce świeci, ale zimno. Cicho jest monetka. O, już jakieś galoty. Woda, walizka. A tu? Chciałam powiedzieć, rabarbar jest. Nie ma, lipa. Pusty. I po co to Ewka wzięłaś? No nic, wzięłaś, to wzięłaś. To zobaczymy, czy coś przy kawce będzie. Mamy gazetkę, kurtkę, stolik i kawkę. Znajdziemy kawkę? Nie, mamy łyżeczkę, chusteczki, kostkę. No gdzie wrzucę tą kostkę? Kawy nie ma. Telewizor, zegar. A tu? Nie wiem, jakaś walizka, planeta, telefon. Myślałam, że to już ziarenko, a to jakieś klapki. No, wszystko jest prócz kawy. Jest czajniczek, jest cukier, a kawy nie ma. Czyli lipa. Zobaczymy, może nam się jakaś siódemeczka trafi. Ale marnie wyszło po jednym kółeczku. Zobaczymy. O, jakoś mnie się to trzyma nie tak jak trzeba. Zobaczymy dalej. pięćdziesiąt pięć. pięć, pięćdziesiąt pięć. Ślepa chyba jestem, bo nic nie widzę. A tu jest. Okej. pięćdziesiąt jeden. Mamy tutaj. Też tylko jeden. Coś tak chytro. Te zdrapki. czterdzieści trzy. Mamy tutaj. O, i mamy tutaj. Ciekawe, czy coś będzie. Mógłby chociaż jakiś zwrocik wyjść. trzydzieści trzy. Mamy tutaj.
I pozamiatane. trzydzieści. dwadzieścia, trzydzieści osiem, jest trzydzieści. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery jest tutaj. dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem tu jest. Ok, przedostatni. czterdzieści jeden jest tutaj. Wszędzie będzie brakować jednego. Albo prawie wszędzie. I trzydzieści pięć. No i lipa. Mówiłam, że tak będzie. Oj, Ewka, kiepsko wybrałaś. Ostatnia nadzieja tutaj. Szukamy tych. Najlepiej znaleźć tego wrapa. Byłoby fajnie. Ale szukamy dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem mamy na dole. No i właśnie chyba ten wrap. Później mamy szóstkę, czyli tutaj. Może ten rogalik, kornecik wpadnie. Siódemka jest dwadzieścia sześć. Tutaj jest. A nie, to nie wrapik, to ser. Później mamy osiemnaście. Mamy tutaj. Później mamy trzydzieści. Tutaj. No tu chyba jest wrapik. Nie wiem. Po kawałku dają trzy. Później mamy szesnaście. szesnaście mamy tu. Nie wiadomo, co to jest. trzydzieści trzy. O, ni z gruszki, ni z pietruszki. Dobra. I dwadzieścia to mamy tu. Idziemy drugi rządek. dwadzieścia cztery. O, tu się zaplątałam. Ok, teraz mamy jedenaście. Mamy tu. O, tu jest wrapik. dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa mamy tu. Później mamy dziewiętnaście tu. Następnie mamy czwóreczkę.
trzydzieści pięć. O, gdzie te trzydzieści pięć? Tu. Ślepe takie wielkie i nie widzi, ja nie wiem. dwadzieścia pięć. Serek. dziesięć, dziesięć, dziesięć. No i też tak dadzą. Ostro. dwanaście. No i też będzie brakować po jednym. I ostatnia. trzydzieści cztery. Ale pustaków nabrałam dzisiaj. I pusto. I dwanaście poszło. W Wakefield, jak ja to mówię. Nie trzymaliście kciuków. Żartuję. Takie są zdrapki i nic na to nie poradzisz. A jeszcze miałam taką za, za funcika, ale też nic nie było. Czyli trzynaście poszło. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę Wam wspaniałego weekendu ze słoneczkiem, bez przymrozków. U mnie też było dzisiaj minus jeden. Dobra, kochani, pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się, pa!